Marcinki Kępno pokonały 3-0 Kanie Gostyń w meczu ósmej kolejki Wielkopolskiej Ligi Juniorów Młodszych. Mecz rozegrano w sobotnie przedpołudnie na Stadionie Miejskim w Kępnie. Losy spotkania rozstrzygnęły się już w pierwszej połowie. W 15 minucie wynik meczu otworzył Radosław Wróbel. W 36 minucie było już 2-0 po trafieniu Kamila Tomaszewskiego. Wynik ustalił tuż przed przerwą Paweł Barczak. Dla podopiecznych trenera Jacka Falszewskiego było to ważne zwycięstwo.
Mecz zasłużenie wygrały Marcinki, wykorzystały sytuacje 100%, które miały i na tym polega gra w piłkę nożną. Ma się sytuację, zdobywa się bramki.
Faktycznie w tym sezonie Lech Warta poza zasięgiem?
Nie, nie, nie. Byliśmy w Poznaniu, graliśmy z Lechem Poznań i uważam, że z tą drużyną można powalczyć. To jest liga młodzieżowa, tutaj stabilizacja formy jest co mecz, to mówimy o czymś, o całkowicie innym meczu i każdy mecz jest inny od kolejnego, który rozegraliśmy.
Zwycięstwo zapewniliśmy sobie w pierwszej połowie. No bardzo dobrze, jeśli chodzi o skuteczność, zagraliśmy. Także mieliśmy może 4-5 sytuacji w pierwszej połowie, z czego 3 to bramki. No, drużyna Kani Gostyń to jest dobrze zorganizowany zespół. Mieliśmy tego przykład w meczu w Gostyniu, kiedy musieliśmy gonić wynik. No dzisiaj był trochę inny mecz, bo to my prowadziliśmy i my dyktowaliśmy warunki.
W następnej kolejce Marcinki zagrają w meczu wyjazdowym ze Stalą Pleszew.
W Pleszewie jak zawsze trudne spotkanie, no ale będziemy walczyć.